Zapraszam do oglądania Zagłębia Express.
Oglądajcie Zagłębie Express.
Oglądajcie Zagłębie Express.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku magazynu Zagłębie Express. Na początek pochwalimy się Złotą Gwiazdką, później zajrzymy do Kielc, a także na mecz naszego drugiego zespołu. Oczywiście nie zapominamy o chłopakach z Centralnej Ligi Juniorów. Pamiętajcie, najbliższa sobota, godzina osiemnasta, gramy z L K S-em Łódź, a w związku z tym meczem niespodzianka na koniec odcinka. Pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału.
Zapraszamy do oglądania Zagłębie Express.
Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania Zagłębia Express.
Akademia Zagłębia Sosnowiec otrzymała złoty certyfikat Polskiego Związku Piłki Nożnej, czyli tak zwaną Złotą Gwiazdkę. Oznacza to, że ponownie znaleźliśmy się w gronie czterdziestu trzech najlepszych placówek w kraju. Dołączyliśmy do takich topowych klubów jak Pogoń Szczecin, Zagłębie Lubin, Raków Częstochowa czy Górnik Zabrze. Złoty certyfikat to spełnienie szeregu wytycznych dotyczących między innymi kwalifikacji trenerów czy programowi szkoleniowemu. Wszystkim pracownikom Akademii gratulujemy! Już na najbliższym meczu czeka na Ciebie nowy numer gazetki meczowej Zagłębie Gol. W sobotni poranek fani Zagłębia obrali kierunek Kielce i w liczbie trzystu osób ruszyli na mecz ligowy z Koroną.
Kraju, co k***a wątpisz, chyba jesteś na hali. jeden dziewięć zero sześć na sto procent wiary. Zagłębie Sosnowiec, nie chodzi o puchary.
Nic się nie zmieniło, Sobertu. Sosnowiczanie przystępowali do meczu w Kielcach po serii dwóch zwycięstw i remisu w Niepołomicach. Dla trenera Artura Skowronka to kolejne starcie ze scyzorami w tym sezonie. Szkoleniowiec Zagłębia rozpoczął bowiem ligowe pojedynki w naszym klubie właśnie od spotkania przeciwko Koronie.
Marzenia się spełniają. Witamy.
Sosnowiczanie wystąpili w tym meczu w zmodyfikowanym składzie. Zabrakło kontuzjowanego Dawida Gojnego i Filipa Borowskiego oraz pauzującego za żółte kartki Dominika Jończego. Do pierwszej jedenastki wskoczyli Dawid Ryndak, Quentin Seedorf, Michał Masłowski i Wojciech Kamiński. Na ławce trenerskiej Korony postać jakże znajoma. Leszek Ojrzyński był trenerem naszego zespołu w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Pierwsza połowa spotkania była rozgrywana na dużej intensywności. Szansę na zdobycie gola mieli Adam Frączek dla gospodarzy i Szymon Sobczak oraz Szymon Pawłowski dla Zagłębia.
Do przerwy jednak zero do zera. Po dziesięciu minutach drugiej połowy wynik spotkania otworzył Jewgenij Szikawka, a w sześćdziesiątej siódmej minucie podwyższył na dwa do zera Filipe Oliveira. Trener Skowronek dokonuje trzech zmian. Na placu gry pojawiają się Wamara Sanogo, Max Banaszewski i Wojtek Szumilas. Trzeci z nich w siedemdziesiątej czwartej minucie zdobywa bramkę kontaktową. Kapitalny strzał z rzutu wolnego i czwarte trafienie Szumiego w tym sezonie. W końcówce meczu sosnowiczanie dalej atakują i szukają okazji do wyrównania. Wamara Sanogo wspierany przez Mateusza Popczyka nie znajduje jednak recepty na kieleckiego bramkarza. Finalnie przegrywamy ten mecz jeden do dwóch.
Dołożonej tabela czasowa drugiej części spotkania sędzia Mateusza Sona nie trzy minuty. Zapytam wszystkich złocistych fanów. Korona Kielce poleca Płoskowiankę Zdrój. Wodę z serca uzdrowiska.
W derbach Zagłębia Dąbrowskiego piłkarze drugiego zespołu Zagłębia rozgromili R K S Grodzic Będzin siedem do dwóch. Sosnowiczanie otworzyli wynik w dwudziestej minucie spotkania za sprawą Adriana Trocia. Na listę strzelców wpisali się Jakub Kaczmarek, Bartosz Chęciński oraz dwukrotnie Mateusz Popczyk i Roman Terbalian. Gole dla gości padały po samobójczym trafieniu Szymona Frankowskiego i strzale Dawida Welbera. Dwoma asystami w tym meczu popisał się między innymi Mykyta Peterman, który zadebiutował w oficjalnym meczu Zagłębia. Ukraiński pomocnik podpisał kontrakt z naszym klubem na początku kwietnia. Dzięki zwycięstwu sosnowiczanie utrzymują drugą pozycję w tabeli i zmniejszyli przewagę do lidera do trzech punktów po tym, jak A K S Mikołów zremisował z C K S-em Czeladź. W następnej kolejce Zagłębie zagra na wyjeździe z G K S-em dwa Katowice. Pamiętaj, przekaż jeden procent na Akademię Zagłębia Sosnowiec. W szóstej kolejce Centralnej Ligi Juniorów do lat siedemnastu drużyna trenera Łukasza Nadolnego podejmowała w Sosnowcu F C Akademii Wrocław. Zagłębie chciało wrócić na zwycięską ścieżkę po porażce z Miedzią Legnica, ale okazało się, że nie będzie to takie łatwe. Wrocławianie już od początku spotkania przejęli inicjatywę, czego efektem był gol w czternastej minucie autorstwa Bartka Kruka. W kolejnych akcjach znakomicie spisywał się Ziemowit Król. Bramkarz Zagłębia kilkukrotnie uchronił zespół przed stratą gola. W drugiej połowie kolejna akcja gości i strzał Jakuba Maścianicy, piłka odbija się od Adama Klimczyka i zaskakuje broniącego Króla. Zagłębie przegrywa zero do dwóch i spada na szóste miejsce w ligowej tabeli. Najnowsze informacje znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka zaglebie kropka e u. W ostatnich tygodniach odwiedziliśmy kilka sosnowieckich firm, w których pracują kibice Zagłębia. Dzięki sponsorom restauracji Siedlisko Stawiki i Kartę d'Or mieliśmy okazję przekazać na ręce przedstawicieli firm karnety na mecze na Stadionie Ludowym.
Witam serdecznie.
To była również dobra okazja do tego, żeby porozmawiać nie tylko o piłce, ale i o biznesie i branży, w jakiej dane firmy prowadzą działalność.
Zagłębie Sosnowiec przychodzi, przychodzi do Was, panowie.
Dziękujemy za miłe przyjęcie i do zobaczenia na Ludowym.
Gratulacje. Proszę bardzo, karnecik razem z wszystkimi rzeczami, szaliczek tutaj kultowy, kultowy, ludowy.
Dzięki. Oczywiście pojawię się na stadionie.
Także.
Zbliżają się święta wielkanocne, w związku z tym Zagłębie Sosnowiec razem ze sponsorami i partnerami pragnie życzyć wszystkim kibicom pogody ducha, zdrowia i radości w gronie przyjaciół i rodziny.
Wszystkim kibicom Zagłębia Sosnowiec życzymy zdrowych i spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
W imieniu firmy Polstal wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy życzymy kibicom Zagłębia Sosnowiec i jego wszystkim fanom.
Freak Park chciałby złożyć serdeczne świąteczne życzenia zdrowia i dużo, dużo spokoju dla wszystkich kibiców Zagłębia Sosnowiec, dla fantastycznych dzieciaków, cudownych rodziców. Zapraszamy Was oczywiście do Freak Parku, czekamy na Was, zapraszamy.
Życzę wszystkiego najlepszego ze zbliżającymi się świętami i zapraszam bardzo serdecznie na Stadion Ludowy.
Z okazji Świąt Wielkanocnych życzę kibicom Zagłębia Sosnowiec a wszystkiego najlepszego.
A na koniec niespodzianka, przeniesiemy się do dwa tysiące piątego roku. Wtedy również w sobotę podejmowaliśmy L K S Łódź. Wygraliśmy cztery do trzech, były piękne gole, był ksiądz i znakomity doping. Także teraz zapraszamy na Zagłębie Retro.
Boisko opuścił Bartłomiej Chwalibogowski, a w jego miejsce widzimy z numerem piętnaście Przemysława
No! Oddał, kurwa. Jest! Brawo, Zizu! Na zegar strzelamy!
No! Jest! Brawo! Super wola, kurde! Wola! Ojej! Pięknie! Brawo, Zizu! Jeszcze! No! Brawo, Malina! Ale pierdolną! Brawo! Ale zapiął, ja pierdolę! Au! O bo! Yeah! Ale szkoda! Cztery trzy! Zwycięstwo! Dobra, na razie, do widzenia!